Łukaszenka nie jest szczęśliwy z tego faktu, że przestrzeń powietrzna białoruska jest wykorzystywana przez Rosję, przez drony rosyjskie dla dalszych ataków terytorium Ukrainy, bo kilka tygodni temu dostał notę dyplomatyczną od strony ukraińskiej, że jeżeli Łukaszenka pozwoli sobie działanie skierowane w stosunku do Ukrainy agresywnego charakteru, to może być odpowiedź ze strony Ukrainy, mogą być zaatakowane obiekty wojskowe na terytorium Białorusi. Łukaszenka tego się obawia. Obawia się również reakcji społeczeństwa białoruskiego, bo jeżeli taki dron spadnie, już był taki jeden przykład, około miasta Bobrujsk jeden dron zdetonował, to może to mieć skutki negatywne, na przykład ofiary czy osoby ranne będą na terytorium Białorusi. On jakby mówi w ten sposób Putinowi, że um, jestem gotów stworzyć napięcie na granicy, wysyłać armię białoruską na granicę z Ukrainą, żeby, żeby destabilizować sytuację na granicy z Ukrainą, ale nie dawałem tobie, ciebie zgodę na wykorzystanie przestrzeni powietrznej. Ostatnie taktyczne napięcie istnieją pomiędzy Łukaszenką a Putinem. Z jednej strony Łukaszenka prosi o, u Putina, żeby zapłacił za wysłanie amunicji, broni na zamówienie Ministerstwa Obrony Rosji, bo byli ogromne dostawy, poczynając z tego początku tego roku, a Putin nie płaci za te dostawy. Z drugiej strony Putin powiedział, że ropą Łukaszenka będzie dostawał tylko jeżeli będzie wstępna opłata za dostarczenie tej ropy. Także teraz toczy się gra taktyczna. Kto pierwszy? Kto pierwszy zapłaci? Czy Putin będzie dostarczał ropę dla rafinerii białoruskiej lub Łukaszenko otrzyma środki z Ministerstwa Obrony Federacji Rosyjskiej. Również ta sytuacja na granicy ukraińskiej, kiedy Łukaszenka jakiś czas temu zdecydował o tym, żeby część armii białoruskiej odeszła od granicy z Ukrainą, to spowodowało sytuację, że faktycznie ukraińska armia mogła wykorzystać część swoich rezerwów dla dalszej ofensywy w obwodzie kurskim w Rosji. Na pewno z tego powodu Putin nie jest zadowolony. Moim zdaniem ta teza o tym, że Putin chce wciągnąć Białoruś do konfliktu bezpośredniego z Ukrainą, została w części stworzona przez politologów i również podchwycona przez polityków. Jeżeli by Putin tak naprawdę chciałby kolejny raz, żeby przestrzeń białoruska była wykorzystana, żeby armia białoruska była wysłana na Ukrainę, to wtedy by Putin nałożyłby odpowiednich starań. Armia rosyjska znów się pojawiła na terytorium Białorusi, tylko wspólnie wtedy wojska białoruskie mogliby spróbować kolejną agresją w stosunku do Ukrainy. Moim zdaniem Putin nie ma takich rezerwów, żeby wysłać teraz na Białoruś. Z drugiej strony on nie chce destabilizować sytuację wewnątrz Białorusi. Łukaszenka nie wyśle armię białoruską na Ukrainę, jest gotów oddać wszystko. Gotów jest rozebrać się do majtek. Przepraszam, on nawet gotów jest zdjąć te majtki, ale tylko nie wysyłać armię białoruską na Ukrainę, bo ofiary Śmiertelne na Ukrainie mogą spowodować dalszy trigger protestów, mniejszych czy większych, nie wiemy tego, wewnątrz Białorusi. Po pierwsze, Łukaszenka wysyła fałszywe sygnały, jednocześnie wyzwalając więźniów politycznych. Na przykład w sierpniu zostało wyzwolonych pięćdziesiąt trzy obywatele Białorusi. To jest ważne, że wychodzą na wolność, ale wśród nich trzydzieści jeden tych, którzy już faktycznie skończyli termin odbywania kary pozbawienia wolności w zakładach. Jednocześnie w sierpniu wsadził do więzień kolejnych pięćdziesiąt dwie osoby, które dostali status więźniów politycznych. Także teraz na dzień dzisiejszy to wygląda jak konwejer. Łukaszenka nie zaprzestaje represji. Także pierwsze, co powinien zrobić, zaprzestać represji, a później wyzwolić wszystkich więźniów politycznych, setki więźniów politycznych, ale tysiące, którzy są w więzieniach na Białorusi. Także teraz on spróbuje sprzedać taką fałszywą narrację, ale my musimy analizować na podstawie danych obrońców praw człowieka. I oni pokazują całą mapą, jak to naprawdę wygląda. I Łukaszenka powinien to zrozumieć. Łukaszenka wykorzystuje życie ludzi dla handlu. Łukaszenka nie jeden raz to robił w swojej historii. Andrzej Poczobut dla niego jest bardzo cenną postacią. Niestety przykro, że muszę w ten sposób mówić o bohaterze, ale Łukaszenka chce grać swoją grę z Polską i oczywiście Andrzej Poczobut w tej grze odgrywa w interesach oczywiście Łukaszenki znaczącą rolę. Ale postawa Andrzeja Poczobuta, wiemy o tej postawie, faktycznie blokowała możliwości Łukaszenka rozegrać tą grę.